Jest jedno z takich chyba takich fajniejszych pytań.
Mhm, no dawaj.
Jak twoje relacje z kamerzystą
Nie istnieją.
nie istnieją? Dlaczego?
No, dlaczego już? No, wielokrotnie, wiesz, no, to jest człowiek, z którym gdzieś tam działałem na YouTubie, zresztą sam wiesz, jak to wyglądało bardzo dobrze. E, Ja dostałem tam od niego jakiś zasięg, który po prostu przeobraziłem w sukces, wiesz, mnie śmieszy, jak ludzie piszą dalej, że o, gdyby nie kamerzysta, to byś tego nie miał. Ja już wielokrotnie się wypowiadałem na ten temat, że tak, że kamerzysta jest tą personą, która bardzo dużo pomogła mi, bo tak naprawdę, wiesz, ja zrobiłem kawałkiem Lady Pank, to był taki mój wiralowy hit, z no-name'owego konta, totalnie, wiesz, to wpadło w viral.
Ja, ja słuchałem Lady Pank, stary, jeszcze przed naszą walką i mi się podobało.
O proszę, bardzo miło.
Więc powiedz sobie, jak, jak, jak musiał być, musiał być to naprawdę do, dobry kawałek, nie?
No, no właśnie, to ja miałem chyba trzysta subów na kanale, wiesz, kiedy, kiedy to wyszło.
Tak.
No nie pamiętam dokładnie, ale to się stało wiralowe i wiesz, kamerzysta mieszkając blisko zauważył e, to, że, że robię, był, był pomysł, że po prostu ja zrobię im dwie płyty, napiszę im te kawałki, bo już e, nie ma co ukrywać, każdy wie, że ja byłem gostem, e, ghost producentem tej, tej płyty. E,
Chodzi ci o tą płytę Afirmacja?
Tak, tak, tą pierwszą płytę.
Okej.
No i co, no wiesz, tam gdzieś potem e, zaczęły się coraz większe bzdury, głupoty na tym YouTubie, no do pewnego momentu było śmiesznie, potem już było cringe'owo. Ja stwierdziłem, że no nie, nada, nie nadaje się też do tego projektu. Poznałem Olę, akurat e, wyjechałem do Warszawy i nasze relacje jakoś się tak zakończyły, no potem gdzieś tam e, wyszły te rozliczenia z płytą, już e, wiesz, no nie chodzi o te pieniądze, ja już to odpuściłem, dobra.
O zasady raczej.
E, o zasadę bardziej chodziło, tak. Więc odpuściłem ten temat i wiesz, no po prostu no ten człowiek dla mnie nie istnieje. Myślę, że poszliśmy w swoje strony, ja nie będę na niego mówił e, źle, mamy jakieś tam między sobą e, konszakty, on pewnie do mnie ma jakieś e, pretensje o jakieś sprawy, ja mam do niego, no i to normalna, e, normalna sprawa, wiesz, no ale po prostu nie drążę tego tematu, e, temat jest zamknięty i jeszcze raz powiem, no tak, e, w momencie, kiedy wychodziłem z kanału kamerzysty, to miałem chyba z dwieście siedemdziesiąt tysięcy na Instagramie, no w tym momencie mam siedemset jedenaście. Więc no wątpię, żeby on nakręcał te liczby dalej, tak? Kiedy ja już mieszkałem w Warszawie, no tak naprawdę ciężką pracą ja sam napisałem płytę, ogarnąłem sponsorów na tę płytę, no wiesz, poznałem nowych ludzi, poznałem ludzi ze studia, poznałem ludzi w Warszawie, z którymi dogrywałem fity, <clears throat> bo też się śmieję, jak ludzie mówią, że na przykład pojawiają się jakieś fity, jak Małach teraz na płycie, gdzie to jest bardzo mocny warszawski gracz i jedna z osób, która gdzieś tam <clears throat> prowadziła mnie kiedyś e, w muzyce z wersami i wiesz, i piszą ile za feat, że wszyscy się sprzedają.
Mhm.
No nie, ja jestem po prostu no- normalnym typem, wiesz, mam kontakt, a dla nich to jest dziwne, że youtuber teraz rapuje, ale ja nie byłem youtuberem, tak jak ja byłem częścią projektu, to nie ja założyłem ten kanał. Mój kanał jest stricte muzyczny, istnieje od dwa tysiące dziesiątego roku. Ja zawsze robiłem muzę, a wykorzystałem po prostu e, z, wykorzystałem ten zasięg, żeby trafić do szerszej e, rzeszy odbiorców, no i tak to wyglądało, wiesz.
Można też powiedzieć, że jako e, forma odwdzięczenia się e, przez, przez kamerzystę e, e, dla, dla kamerzysty było to, że pomogłeś właśnie przy napisaniu tej płyty, nie?
No to było fifty fifty, wiesz, układ tak naprawdę, zobacz, jakie my liczby zrobiliśmy tą płytą, kawałek afirmacja, ja, ja pisałem, tak, tam y, kawałek pięć promili, gdzieś taki imprezowy, to jest ponad dwadzieścia milionów na każdym, to naprawdę ogromne liczby zrobiły, ta płyta też się sprzedała chyba w ponad czterdzieści tysięcy egzemplarzy, więc no to nie jest mało, gdzie, gdzie topowi artyści w Polsce sprzedają tyle, tyle płyt, wiesz, także no myślę, że to była obopólna, obopólna e, korzyść, nie?
No. No, dość sporo, nie? Nawet powiem... Myślę, że nawet tylu płyt y, rzadko kiedy sprzeda, nie?
No rzadko, naprawdę, to jest, to jest ogromny wynik, to jest, no mówię, topowi artyści osiągają takie wyniki.
Bo to jest ogromna ilość, tak.
Oczywiście tam, e, tak jak Quebo, no na przykład sprzedaje dużo więcej płyt, wiadomo, ale to ja mówię o raperach, których słuchamy na co dzień, no to czterdzieści tysięcy płyt to jest niesamowity wynik, nie? Tak. To jest naprawdę dużo.
A, a co z Kruszwilem? Pomagasz mu w jakimś projekcie teraz?
Wiesz co, ja Kruszwila potraktowałem trochę jak młodszego brata i to pierwszy raz mogę powiedzieć w sumie na wizji. On mieszka koło mnie, mieszka klatkę obok mnie.
Mhm.
E, było tak, że którego, którejś nocy przyjechał, szukał noclegu. I ciężko było, bo nie mógł zabukować już, wiesz, wcześniejszą datą tak naprawdę. Ja mówię, słuchaj, tu u mnie są takie apartamenty, może sobie ogarnij. Zadzwonił, e, wynajął sobie apartament na jedną dobę, potem mu się spodobało i stwierdził, że zostanie. I ja mu to samo powiedziałem, słuchaj, Marek, jeżeli ty w Szczecinie chcesz coś nagrywać, to ty tam nie masz już możliwości rozwoju. Wiesz dlaczego? Na przykład ja kiedyś z nim chodziłem, jak jeszcze tam nagrywaliśmy te odcinki i na bulwarach, to dobrze, że ja z nim byłem, bo gdyby on sam szedł, ludzie go tak nienawidzili za jego sukces i za to, jakie oni treści tworzyli, że normalnie chcieli go lać, wiesz. Więc ja tak naprawdę pełniłem w sumie tą rolę tego ochroniarza w pewnym momencie, bo ja chodziłem z Markiem, naprawdę ludzie się sz-, sz-, szarpali, skakali do niego i nieraz też dostał w łeb Marek za, w młodym wieku za to, że tworzył taki content na YouTubie, który tak naprawdę wymyślał kamerzysta, bo to zawsze kamerzysta robił z siebie niewinnego, a z tego Marka robił złego, tak? A ten dzieciak nie wiedział, w co się pakuje, no tam były ogromne wyświetlenia. I tak jak przyjechał do Warszawy, powiedziałem: Marek, słuchaj, chcesz zacząć jakiś nowy etap, no to no rzuć ten Szczecin, pro-, pro-, prosta męska decyzja, przyjechał z Karoliną tu, przeprowadził się, zaczął content daily live'ów, codziennie prowadzi live'y, e, no ma problemy z odcinkami, bo cały czas go YouTube blokuje gdzieś tam i wiesz, i tak naprawdę Marek y, ze mną gadał ostatnio i stwierdził, że to była jedna z lepszych jego decyzji w życiu i wiesz, ja mu pomogłem znaleźć mieszkanie tutaj, e, w pierwszych dniach ja mu mówiłem, gdzie są jakieś sklepy, gdzie może na myjnię sobie podjechać, wiesz, tak naprawdę poprowadziłem go trochę w tej Warszawie i cieszę się, że po prostu on dorasta, e, że, że ma tam sobie z tych live'ów jakieś tam środki, że sobie to fajnie prowadzi, także jestem dumny i jak najbardziej zawsze, kiedy będzie potrzebował pomocy ode mnie, to ją dostanę.
To fajnie.
No powiem ci, trakt... ja zawsze...
Fajnie, bo nawet nie, nie, nie wiedziałem, że gdzieś tam e, Marek ten, nie? Marek przeprowadził się do Warszawy za pośrednictwem rozmowy z tobą, nie? To jest, to jest spoko, nie?
Tak, tak, no ta, tak było, wiesz, ja mu tak naprawdę, to była taka męska rozmowa, ja może nawet trochę z emocjami, ale powiedziałem, słuchaj, go nawet w Szczecinie do sklepów już niektórych nie wpuszczali. Bo wiesz, no naprawdę od, odpierdzielaliśmy, jak był ten content.
No, ale nie ma co się dziwić, bo też, y, kurde, e,
Wiesz, my na przykład potrafiliśmy w Carrefourze gdzieś tam czy gdzieś bawić się w chowanego, wiesz, ja teraz po czasie też patrzę, że to było głupie i w sumie e, nie, nietaktowne w stosunku do osób tam pracujących, ale wiesz, ja się wyprowadziłem i, i tak naprawdę mnie tam nikt nie kojarzył, a Marek tam był notorycznie, wiesz, i oni tam nagrywali odcinki i on już nie mógł prywatnie do sklepów niektórych wchodzić nawet bez kamery, rozumiesz?
rozumiem. Masz na Instagramie nick ochrony.
Tak, tak to wygląda.